Nie było takiej zejść, nie?
Mamy piękne molo w Smardzewicach. Można zawsze przyjść na spacer w piękny dzień, tak jak dzisiaj. piętnaście stopni. Mm, jutro ma być też piętnaście stopni, a we wtorek ma być siedemnaście. Następny weekend dziewiętnaście stopni, więc jest piękna pogoda do spacerów, jest bardzo dużo ludzi, mm, którzy właśnie chcieliby spędzić mile czas.
Tak mnie zrzeźniło w ostatnim momencie.
Sami zobaczcie. Jest naprawdę bardzo duże grono zainteresowanych ludzi. Chociaż powiem Wam, że jest tutaj nawet tłoczno, więc żeby dobrze nagrać, to muszę właśnie też Wam pokazać tak, żeby było tu więcej miejsca. <laughs>